Do tego wszystkiego, o czym Wam już w poprzednich odcinkach opowiadałem, przydałoby się parę rzeczy dołożyć. No, żyjemy coraz szybciej, y, oczywiście są różnego rodzaju środki y, psychoaktywne, psychostymulanty, ja ich nie polecam, ale na przykład żeńszeń, czemu nie? Żeńszeń jest niezłym pomysłem na poprawienie sobie nastroju, na poprawienie samopoczucia. To też nam wpływa synergistycznie z tym wszystkim, o czym powiedziałem, na libido. No i możemy jeszcze, pokazywałem dynię, a jest jeszcze jeden cudowny środek, który uważam, że należy stosować e, codziennie. Pomidorki. Pomidorki, bo w pomidorkach jest, konkretnie w otoczkach pestek pomidora, czyli teraz uwaga, musimy sobie wydłubać i wyssać tą pestkę. Oczywiście ja przesadzam, bo można kupić różnego rodzaju preparaty zawierające likopen, natomiast likopen działa bardzo dobrze jako wymiatacz wolnych rodników. Bardzo dobrze ma też udowodnione działanie zapobiegające niektórym nowotworom. No i to wszystko razem pozwala nam żyć w sposób zdrowy i zgodny z naturą.